Witam serdecznie wszystkich czołgistów w kolejnym odcinku z serii Jubileuszowe Bitwy. W tym odcinku złoty jubileusz, 50-tysięczną bitwę rozegra za chwileczkę wraz ze mną w Plutonie dzisiejszy jubilat, a jest nim gracz o niku 666 MZ666. Cześć! Halo?
Witam, witam.
Tak jest. No, na początku zazwyczaj właśnie pytam się o te niki. Wiem, że to jest pytanie bezsensowne, bo niektórzy wymyślają te niki tak trochę na szybko, ale może ten twój nick ma jakiś sens. Na przykład MZ to pamiętam kiedyś fajny motocykl. Nadal oczywiście istnieje, bo ty jesteś akurat również 40-latkiem jak ja, nawet rocznikowo starszym jak Hallak.
Tak, motorek.
<laughs> Więc dlaczego jesteś 666 MZ666?
Na pewno nie szatan, jak niektórzy nieraz piszą na czacie. Po prostu MZ, dlatego że to Ziko to jest moje pseudonim, a M to jest mojego bratanka. Też wymyślony jego pseudonim Michał Misiek.
Którego konto, można powiedzieć, przejąłeś tego?
I stąd MZ, tak, którego konto przejąłem, on tam mnie kiedyś namówił. Mając 4 lata dokładnie.
Tak jest, czyli bratanek namówił cię do tej gry, no i tak to cię w zasadzie zaraziło, że już tyle bitew rozegrałeś.
Tak.
Co takiego fajnego jest w tym wocie dla ciebie? Nie wiem, historia czołgów, czy po prostu fajna gierka?
Też historia czołgów, no. Zwłaszcza, że lubię II wojnę światową, a tu mam wybór naprawdę fajnych czołgów.
<clears throat> No i w pewnym momencie postanowiłeś, że nie będziesz grał, nie będziesz wchodził do jakiegoś klanu, tylko sam sobie założysz własny klan. Twardzi, sztywni, nieugięci, jesteś dowódcą tego klanu.
Dokładnie.
No i cóż, działacie cały czas.
No działamy, działamy. Jakieś tam CW, staramy się coś tam działać wspólnie.
Tak teraz powiem, bo nazwa Twardzi, sztywni, nieugięci. Cóż, no w zasadzie zgodziłeś się, że można o tym powiedzieć. Jesteś osobą niepełnosprawną. W tej chwili już musisz poruszać się na wózku inwalidzkim od kilku lat. Masz tak zwany zanik mięśni, nie?
Mięśni, tak.
No.
No ale grać ci to nie przeszkadza.
No nie, nawet za dużo gram. <laughs>
Tak jest. No wiadomo, no w tej chwili cóż, już nie możesz normalnie pracować chyba, nie?
No nie. No ale niektóre rzeczy jeszcze by można było robić.
I mówiłeś mi przed właśnie nagraniem, że ten klan i ta gra troszeczkę spowodowało u ciebie, można powiedzieć, taki rozruch większy, nie?
No dokładnie, wyrwanie się z domu w sumie, bo robimy wspólne zloty z klanowiczami. Kilka razy w roku w każdym bądź razie. No i jakieś kajaki, takie rzeczy.
Mhm.
Wspólne wyprawy znajomych z WOTA.
No i super. Dobra, w zasadzie moglibyśmy teraz gadać jeszcze godzinami i tak dalej, i tak dalej na temat tego, co to jest ten zanik mięśni i tak dalej, ale to jesteśmy w jubileuszowych bitwach, więc jeszcze tylko zerknę na infografikę, bo już wspominałeś, że głównie interesują Cię pojazdy niemieckie i Twoim celem jest właśnie zdobycie wszystkich tych dziesiątych tierów.
Dokładnie.
Dlaczego akurat niemieckie Ci się podobają czołgi?
Nie wiem, za to, że są takie twarde, nie wiem, celność niemieckich czołgów.
Czyli dobre działo, dobry pancerz.
Dobre działo, jak walnie to też dobrze.
Mhm.
Może nie tak jak rosyjskie czołgi, ale celność jednak robi swoje.
Tak jest. No i cóż, można powiedzieć, taką ikoną niemieckich <laughs> czołgów jest Maus i właśnie tym pojazdem chcesz rozegrać swoją 50-tysięczną bitwę.
No dokładnie.
Dobra, no to ja oczywiście też posiadam tego Mausa. Maus, przypominam teraz, jest po bufie. Jak widać, przeładuje już teraz 9,91, czyli o chyba 2,5 sekundy lepiej niż było. Dobra, to co, jesteś gotów?
No jestem.
No to jedziemy. Cóż, jak nas rzuci, tak nas rzuci. Zaraz zobaczymy. Są to fiordy, no i niestety tych artylerii jest trochę.
No, myślę, na przepychaczu byłoby dobrze.
No tam pojedziemy na ten przepychacz, tam pojedziemy.
No, dla nas najlepiej.
Tam pojedziemy i tam to przepchamy. Czyli jedziemy na przepychacz powalczyć. Oczywiście też bez przesady, tylko że obawiam się, że jak my tam będziemy stać i czekać na tamte pojazdy, które może nie będą chciały za bardzo wyjeżdżać na nas, to drużyna na przykład, jeżeli E5 i T57 pojadą nie na przepychacz, tylko rozwalą wszystkie medy, a my się nie ruszymy z przepychaczu, no zobaczymy. No w każdym bądź razie na przepychacz jedziemy.
<clears throat> Najlepiej by było dla nas, gdyby oni próbowali jak największą ilością czołgów przepchnąć przepychacz, nie? Wtedy...
Dokładnie, no 103 jedzie z nami. No to wygląda.
A nawet nie musiałaby. Ja myślę, że byśmy sobie tam spokojnie sami dali radę. 3200 HP razy 2, 6400. No jeszcze jedzie... A, oho, myk, myk, myk. Dobra, słuchaj, w każdym bądź razie, jeżeli się okaże, że będzie ciężko, to będziemy walczyć do końca, nie?
No dokładnie.
No nawet artyleria z nami idzie na przepychacz. To jest ciekawostka.
No to dziwne. <laughs> No to ciekawe.
To jest interesujące. Mam nadzieję, że się nikt nie wyspotuje, bo możesz dostać bułkę.
Chyba nie trafiam, mnie nie mają jak.
Dobra, no słuchaj, problem
No ciężko się tam z tym już.
jest taki, że jak
Ach, patrz, jednak.
widać oni, cholewcia, na ten przepychacz nie jadą. I teraz się zastanawiam, czy mamy chamsko przepychać, czy nie chamsko. No zaraz się okaże.
Tam będzie problem z artami z wyjazdu, z tego przepychacza.
W każdym bądź razie na razie mamy przewagę. Wygrywamy, jeżeli chodzi o ilość HP. <clears throat> Najwyżej, jeżeli będzie za dobrze szło naszym, no to musimy... A, piątka jest tam. Dobra, słuchaj. No niestety musimy lecieć na łeb na szyję, no bo... Albo nawet się wracać, kurde. Wiesz co?
No mi się też tak wydaje, że musimy się wracać.
No.
No tu już przepychacz, już 103 przejechała.
Dobra, wracamy się. Cholewcia, ale... No niedobrze, niedobrze to wygląda. No chyba, że... Chyba, że zrobimy takie jaja bardzo ryzykowne i pojedziemy tym środkiem. <laughs> Bo teraz, jeżeli oni tam... No sytuacja nie jest zbyt ciekawa.
No dziwnie te ciężkie pojechały.
Dobra, słuchaj. Ja ryzykuję i jadę tędy. Aha, tam ci już... A ty byś... Cholewcia. Ty może nawet...
Nie wiem, jechać tam przy kapa?
Może nawet bardziej na kapa, no.
Przy kapa. No dobra, jadę tam na kapa.
A ja spróbuję to zrobić z tej strony. Może się nam uda spotkać. Zobaczymy.
O patrz! Niemożliwe!
Co cię rozwaliło?
Arta. T95HMC. Amorak.
No niestety, niestety porażka i to <laughs> można powiedzieć dosyć sromotna.
No sromotna, sromotna.
Ładnie zagrał Grill i Oho. No a my zagraliśmy po prostu tragicznie.
No to była tragedia.
To znaczy kwestia jest taka, że ty, cóż mogłeś zrobić? Po prostu zostałeś zniszczony przez artylerię. Ja jeszcze mogłem cholewcia cofnąć się na kapa i bronić do końca, ale tak sobie pomyślałem, że przecież jak już zginąłeś, to też idę na śmierć. Ale mamy 50-tysięczną bitwę rozegraną.
No dokładnie.
No i cóż, czyli teraz jakie jeszcze czołgi próbujesz zdobyć? Wszystkie niemieckie dziesiątki zapewne, tak?
No tak, no już tam już mam niszczarkę pobadane, tylko pokupywać. Czekam na jakieś promocje.
Mhm.
I niższe tiery tak samo będę kupywał. Fajnie byłoby mieć wszystkie, ogólnie wszystkie niemieckie. Od dwójki tam jedynek po dziesiątki.
Mhm. Dobra, słuchaj, no to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o ten jubileusz. Cóż, ja życzę Ci wielu przygód jeszcze mimo niestety tego wózka. Mówisz, że nie jest źle, dajesz rady spotykać się z kumplami, więc mam nadzieję, że
No oczywiście. Tutaj nie mam fajną ekipę, także
no. Dobra, to co? Może chciałbyś na koniec jeszcze kogoś pozdrowić?
no na pewno byłoby fajnie pozdrowić TSN. <laughs> Mojego Michała. Jak usłyszy, to będzie się cieszył. To wszystko, co tam.
Mhm. To nic, dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.